Cześć, dzisiaj zajmiemy się Gitem, narzędziem, bez którego trudno sobie wyobrazić pracę zespołową w świecie programowania. Git pomaga śledzić zmiany w projekcie, łączyć pracę kilku osób i unikać konfliktów. No więc w filmie pokażę, jak działa Git i przeprowadzę Cię przez jego podstawowe komendy. Zacznijmy od wyobrażenia sobie, jak wyglądałaby praca nad projektem bez Gita. Załóżmy, że Ty i Twój kolega lub koleżanka z pracy pracujecie nad tym samym plikiem. No jeden z Was ma jego wersję jeden jeden, a drugi wersję dwa zero. No i teraz, aby połączyć Wasze zmiany, musielibyście ręcznie sprawdzać, co każdy dodał lub zmienił, żeby móc jakoś połączyć te zmiany. Brzmi jak koszmar, prawda? No i właśnie tutaj Git okazuje się wybawieniem. Git pozwala nam na uporządkowaną pracę i automatyczne zarządzanie wersjami. Możemy też przechowywać kod na zewnętrznych platformach, takich jak GitHub, GitLab czy Bitbucket, co ułatwia dostęp do projektu i współpracę z innymi programistami. Pracując z Gitem, mamy do czynienia z repozytorium lokalnym. To jest ta część, którą mamy na swoim komputerze, oraz mamy repozytorium zdalne, które trzymamy na serwerze, na przykład na GitHubie. Lokalne repozytorium dzieli się na trzy sekcje: Working Directory, Staging Area oraz Local Repository. Working Directory to miejsce, gdzie edytujesz pliki. Kiedy skończysz pracę nad zmianą, możesz użyć git add, aby dodać ją do staging area. Jest to taka poczekalnia przed zapisaniem. Następnie wykonujemy git commit, czyli zapisujemy zmiany do local repository. Kiedy wszystko jest gotowe, wysyłamy zmiany do zdalnego repozytorium za pomocą git push, dzięki czemu inne osoby mają dostęp do najnowszej wersji projektu albo po prostu do wersji, którą ty wrzuciłeś. Ale to jeszcze nie wszystko. Są też komendy, które pomagają synchronizować lokalne repozytorium ze zdalnym, na przykład git fetch. On pobiera nowe zmiany, które występują na repozytorium zdalnym, na przykład lista branchy, lista wszystkich commitów. Możemy użyć także git merge. Pozwala połączyć zmiany z różnych gałęzi, a git checkout głównie umożliwia to, żeby przejść do jakiejś innej gałęzi, do innego brancha. Możliwość jest także wrócenia do jakichś wcześniejszych commitów. Możesz też pobrać cały projekt na swój komputer za pomocą komendy git clone, co z reguły robimy na początku, kiedy zaczynamy pracę nad danym projektem. Aby zsynchronizować nasze lokalne repozytorium ze zdalnym, używamy git pull, który pobiera i automatycznie scala wszystkie najnowsze zmiany z repozytorium zdalnego. Git pozwala też na pracę na tak zwanych gałęziach, czyli branches. Wyobraź sobie, że główna wersja kodu znajduje się w gałęzi main, a nowe funkcje rozwijasz w osobnych gałęziach, na przykład develop lub feature. Dzięki temu możesz wprowadzać zmiany, testować nowe rozwiązania i łączyć wszystko dopiero wtedy, gdy już jest gotowe, gdy jest otestowane, no i faktycznie działa, to wtedy możemy wrzucić to na przykład do gałęzi głównej main czy master. Jednak podczas pracy nad projektem czasami może dojść do konfliktu. Dzieje się tak, gdy dwie osoby edytują ten sam fragment kodu w różnych branchach. Git zgłosi wtedy konflikt i poprosi cię o ręczne rozwiązanie problemu. To pozwala upewnić się, że żadna zmiana nie zostanie przypadkowo nadpisana. No bo może się okazać, że jednak Git robił to automatycznie, to wystąpiłyby jakieś błędy.
Natomiast dzięki temu, że mamy konflikty, no to wtedy musisz ręcznie zaproponować, która wersja według Ciebie jest poprawna. Na koniec warto wspomnieć o dwóch metodach scalania zmian. Jest to git merge oraz git rebase. Merge tworzy nowy commit, zachowując całą historię zmian, co jest przydatne do śledzenia każdej poprawki. Rebase natomiast przepisuje tą historię commitów, co sprawia, że ta cała historia jest bardziej liniowa i czytelna. Oczywiście każda z tych opcji ma swoje zalety, w zależności od tego, jaki mamy styl pracy i nad jakim projektem pracujemy. To były podstawy Gita. Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiesz, jak działają repozytoria, komendy i gałęzie, czyli branche. Daj znać, czy chcesz więcej takich poradników o Gicie albo innych narzędziach czy technologiach. Pamiętaj, żeby dać łapkę w górę i subskrybować mój kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.